Ania Mucha, Weronika Książkiewicz, Lesław Żurek, Wojtek Medyński, Weronika Książkiewicz w sztuce Single i Remiksy, napisanej przez Marcina Szczygielskiego, wspaniałego pisarza, wyreżyserowanej przez wspaniałego reżysera oraz aktora pana Olafa Lubaszenko. Proszę o zajęcie miejsc, bo na scenę chciałem zaprosić wyjątkową osobę, która wyreżyserowała ten spektakl. Proszę, powitajmy pan Olaf Lubaszenko!
Dobry wieczór. Dobry wieczór, dobry wieczór, kochani. Widzimy się, bardzo mi miło, jestem naprawdę wzruszony. Pewnie z wieloma z was widzimy się nie pierwszy raz. No cóż, to jest dowód na to, że świat rzeczywiście staje się coraz mniejszy. Coś, co jeszcze 10 lat temu czy 20 wydawało się całkowicie nieprawdopodobne, to że spektakl, który grany jest na co dzień w kraju, będzie mógł być normalnie pokazany, sprzedany dla publiczności w Londynie czy w innym miejscu na świecie. W tej chwili staje się rzeczywistością. To wspaniałe i bardzo wam dziękuję, że jesteście. Szanowni Państwo, to jest kilka takich klasycznych zapowiedzi, złotych myśli, które się zawsze sprawdzają. Na przykład Wojciech Mann kiedyś powiedział tak, ja mógłbym to spokojnie już dzisiaj zastosować. Proszę Państwa, proszę nie regulować odbiorników, ja naprawdę tak wyglądam. Druga zapowiedź, to ono korci mnie, muszę to powiedzieć, ale ona się w ogóle nie odnosi do dzisiejszego wydarzenia. Byłem na nowym programie mojego ulubionego kabaretu, Moralnego Niepokoju, i tam jest taki oto początek Roberta Górskiego, który wychodzi, długo, długo, długo zapowiada. Potem mówi, no cóż, proszę Państwa, kończąc, jestem przekonany, że przed Państwem wspaniały, magiczny, niezapomniany wieczór, ale przedtem nasz występ. To jest tak smaczne, że nie mogłem się oprzeć, chociaż w ogóle całkowicie i w najmniejszym nawet stopniu nie odnosi się do tego, co dzisiaj, ponieważ ten występ naprawdę będzie w porządku. Jestem o tym głęboko przekonany, bo występują świetni aktorzy. Włożyliśmy w przygotowanie tego spektaklu dużo, dużo pracy, dużo pozytywnej energii. Mam nadzieję, że ta energia jest widoczna w spektaklu i przeniesie się na Was. Autor, jak już kolega wspomniał, znakomity Pisarz średniego pokolenia, czyli w moim wieku <laughs> Marcin Szczygielski. No i wspaniali aktorzy, których już za chwilę zobaczycie. Ja bardzo dziękuję producentom, pani Marioli Berg, Zdzisławowi Marcinkowskiemu, no i właśnie panom Dominikowi i Robertowi za to, że zadaliście sobie trud, że zaryzykowaliście, odważyliście się. No to jest naprawdę duża odwaga, ale wspaniała rzecz, żeby sprowadzać dobre polskie spektakle do Londynu. Wszystkiego dobrego, miłej zabawy.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy panie Olafie również za przybycie i zapraszamy na spektakl.
Wojciech Medyński, aktor, który grał.
Tak, grał. <laughs> Grałem Sebastiana w single i remiksy spektaklu autorstwa Marcina Szczygielskiego w reżyserii Olafa Lubaszenko.
Powiedz, Wojtku, jak pierwsze wrażenia po pierwszej tak naprawdę sztuce, w tej sztuce tutaj na deskach londyńskiego teatru?
Wrażenia rewelacyjne, świetne miejsce, no, rewelacyjne warunki też tutaj. No i publiczność nas, no, że tak powiem, chyba kupiła nawet nie na 100, a na 1000%. Ta energia, pozytywna energia, reakcje udzieliły nam się bardzo i no, oby więcej takiej publiczności. Dla nas oczywiście był to stres, bo pierwszy raz za wielką wodą na wyspach tutaj zagraliśmy. No i no, oby takich więcej spektakli.
A jak w ogóle tak prywatnie podoba się tobie w Londynie?
Ja Londyn, że tak powiem, na raty poznawałem już wcześniej. Tu zresztą uczyłem się angielskiego przez tam, byłem jakieś półtora miesiąca czy coś takiego. I no za każdym razem jak tu przyjeżdżam, to trafia mnie, wiadomo co mnie trafia, bo chciałbym tu mieszkać na stałe. No. Jest to inna mentalność, inne podejście do życia. No i jest tu pięknie, te wszystkie kamienice, które mijaliśmy spacerując sobie, no to co drugie, znaczy może nie co drugie, ale co chwilę jakieś okno widziałem, gdzie tam szyba wybita, więc mówię, o, jest pustostan, może można za mały cash to wykupić. No i takie marzenia i plany, ale no Londyn jest, no to jest mieszanka kultur, którą ja uwielbiam.
A powiedz, jaki jest twój przepis na sukces?
Nie wiem, nie znam.
Nie masz takiego przepisu swojego jakiegoś tajemniczego, którego mógłbyś zdradzić?
Robić swoje. Robić swoje, starać się podążać za swoimi marzeniami, pragnieniami, o ile to tylko możliwe. I no jeśli już się coś robi, no to jakby nie na 30, 50 czy nawet 80%, tylko na minimum 120. Wtedy jakby to całe zaangażowanie zostanie zwrócone podwójnie.
A który świat tobie się bardziej podoba? Ten filmowy czy ten teatralny?
Teatralny chyba. Z tego tytułu, że kontakt z widzem, przepływ energii jakby jest to coś nieuchwytnego, a jednocześnie takiego, co cię napędza. I no w filmie jakby jest inny komfort pracy, można powtórzyć i tak dalej, można sobie pozwolić na więcej subtelności. Później jakby to można już tylko odebrać w momencie, gdy się jest na przykład na premierze i widzi się reakcję widzów. W teatrze trzeba być na 100%, tak jakbyśmy mieli być nagrywani w filmie, czyli efekt końcowy filmu, to mamy spektakl teatralny. Tu i teraz jesteś taki, jaki jesteś, żywy, organiczny i tak dalej, i tak dalej. Jeśli jest w tobie prawda, ta prawda zostanie odebrana przez ludzi i zwrócona do ciebie właśnie chociażby w postaci nagrody i oklasków na koniec.
Gratuluję w ogóle po spektaklu, naprawdę było wspaniale, wspaniała atmosfera i świetna gra aktorska. Powiedz jeszcze tylko, czy był jakiś stres?
Stres był, to znaczy może nie aż taki ogromny, paraliżujący, ale było to, jest tak jak, no motyle w brzuchu były takie, no ciekawe jak będzie, na ile zostaniemy, że tak powiem, przyjęci z otwartymi rękoma. No i to się udało, no, szczęśliwi, no my za nią, że tak powiem, włączyło nam się Powódź w oczach, więc jakby to no jest siła, to jest nie do opisania i to mówię, nikt nie jest w stanie tego zaplanować, że wyszliśmy dzisiaj, znaczy światło się pokazało, jesteśmy na scenie, chcemy się ukłonić i jak na znak sygnał wszyscy ludzie wstają, jakby siła tego jest tak ogromna i to jest tak niesamowite, że dla takich chwil właśnie warto pracować.
Było pięknie i również pięknie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I powodzenia.
Dzięki wzajemnie.
Dzięki wielkie.
Tak, jesteśmy po pierwszym przedstawieniu. Zobaczymy, są ciągle jeszcze nerwy związane z drugim, bo to jest za każdym razem budowanie czegoś od fundamentów tak naprawdę. Każda publiczność jest nowa. W zasadzie można założyć, że każdy widz jest po raz pierwszy, więc trzeba go zdobyć od nowa i od początku, więc trochę się naturalnie denerwuję, ale z kolei dotychczasowe przedstawienia tego właśnie spektaklu, czyli singli i remiksu, dają mi taką no, prawie pewność, że będzie dobrze, no bo oni naprawdę reagują wspaniale, widzieliście sami na pierwszym spektaklu.
Czyli będzie dobrze, to znaczy, że będzie więcej przedstawień.
Mam nadzieję, tak. No to zależy od widzów. Ja myślę, że rynek jest w tym wypadku najlepszą weryfikacją tego, czy spektakl się podoba, czy nie, ale tu trzeba się pochylić nad odwagą organizatorów, którzy zdecydowali się podjąć takie ryzyko. Jak było widać na pierwszym spektaklu, było to ryzyko opłacalne. Ale gdyby w przyszłości zdarzały się podobne sytuacje, to pewnie nie mielibyśmy nic przeciwko temu.
Czy ma Pan w zanadrzu jakieś kolejne przedsięwzięcia, jakieś kolejne inne spektakle? I również w Londynie oczywiście.
Mam nadzieję, ale no to jest tak, że trochę nie wypada dzisiaj mówić już o następnych rzeczach. Dzisiaj skupiamy się na singlach i remiksach, ale nie ukrywam, że w tym zespole, w tym gronie producencko-realizatorskim myślimy o kolejnej produkcji, natomiast w tej chwili szczegółów żadnych ujawnić jeszcze nie mogę, ale w konsekwencji tej informacji muszę powiedzieć, że mamy nadzieję na kolejny przyjazd do Londynu, naturalnie z nową rzeczą, ale liczę na to, że przedtem jeszcze single będą tu przyjeżdżać.
Po tym sukcesie, czego Pan sobie i ekipie życzyłby?
Ja już jestem zdecydowanie na tym etapie, że życzę sobie zdrowia przede wszystkim i siły, żeby podejmować kolejne wyzwania. A młodym kolegom, aktorom życzę, żeby byli dalej tak zdolni, tak pełni entuzjazmu, pasji i energii jak do tej pory.
Ja życzę kolejnych sukcesów. Dziękuję uprzejmie.
Wszystkiego.
Przepraszam.
Pasujesz do tego miasta. <laughs>
O, dzięki. Mów tak dalej.
Póki co na razie do tła. <laughs>
Ta, bułgarska twarz się komponuje w Londynie.
Jest, dobra. Teraz Bułgarów nie lubię.
Nie, ale tego jednego muszą pokochać nawet. A ty nie wiesz dlaczego, bo nie byłeś na przedstawieniu. <laughs>
Będę zaraz.
Okej.